Witam wszystkich, panów i panie. Karmienie teraz. Taka sztuka wpadła, pocztowy, czarny, taki z tego roku. Później na Facebooka wstawię, zobaczymy, czy samiec, czy samica tam. Z tego roku taki wielki, to mi się wydaje, że to samiec, ale ze łba wygląda jak samica i nie wiem właśnie. Chcę wyjść, bo on chciał sam pan, no bo on siedział pół dnia, on sam chciał wyjść, tylko że bał się. Stwierdziłem, dobra, pod kratę go wezmę, bo pójdzie mi. A sam chciał wejść, to żeby go złapać tutaj. Panowie, moja młodzież i, sta i starodzież, taka nowa samiczka wymieniona. Za te dwa pocztowe wymieniłem, tą samicę, jeszcze parę. Dilier mi zginął. Ten od tej ładnej samicy. Ona, panowie, pół dnia mi nie minęło, a ona, panowie, już z tym w parę się poszła. Ona w dupie miała, że zginął. Tutaj taki jeden młody jest, a drugi jest w tamtej budzie, dylier. Tutaj taka ala pocztowa groszka, ale ona to jest do kasacji, tylko jest na razie, tak żeby niech se siedzi już. Niech se siedzi, niech se lata. Później się wywiezie. To, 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 to dostałem, jeszcze dostałem parę gołąbków. Tutaj małe krymki, niestety matkę zjadł jastrząb. Mi krymeczkę mi zjadł jastrząb. Szymla kupiłem na rynku. Kaliny już panowie mają młode, jakby ktoś się pytał, młódki. Młode łby mają. <laughs> To panowie ile ją przytrzymałem? Dwa dni i puściłem. Na fruwa, tylko nie chcę zbytnio latać. Wam pokażę tutaj. O, mi wyszła panowie taka ala składowa. Mi wyszło panowie, jak wino łódzki, tylko że na siwym ogonie i z końcami. O, szymla pocztowa się sparzyła z tym pocztowym, a ona do niej szymla kupiłem. I szymel bez pary, a sąsiad dziś złapał kalina samicę z tamtego roku. Mój sąsiad, chciałem kupić, to nie. Bo mu też potrzebna akurat, kurde. A, na te winerki wymieniłem, to będzie cała para, tylko że to są z tego roku młode. Tylko że one już są wcześ wcześniej były i dostałem jeszcze takiego małego, co na mnie normalnie sobie wyfruwuje. Sobie o wziąłem. Nawet nagrałem sobie, o tam jest ten mały winerek, taki bidny jest, ale on jest tam, bo widziałem, pije. No i tamtą jasną doniosłem obok tam, tu, o, palcem wskażę, może ktoś nie wie. Jasną, końcatą doniosłem, taką żałobniczkę. Do niego albo do niego, zobaczymy jeszcze. Do kogo będzie. Zobaczymy. I tak, trzydzieści sztuk kocyberstwa wywiozłem, to przyszedł, panowie, ten szymel przyszedł. Z wózki trzydziestu, tak, nie ma tutaj tej starego szymla, tej Budapesztki, przyszła tam ta koka, panowie, po sześciu dniach. To było we w tamten wtorek, w tamten wtorek to było i ona przyszła w poniedziałek, czyli sześć dni, czyli przed, przed, koło tygodnia i to zajęło. Zostawiłem tą Budapesztkę, ona jest chociaż taka brzydsza, ale już niech siedzi na razie. Takiego samca zostawiłem mu, bo ja nie mam samców Budapesztów. A mnie młodziak taki ciekawy po nim wyszedł, o. Kończaty Budapeszcik młody. Tylko że on ma siwy ogon, ale panowie, ojciec i matka, zobaczcie, są tacy na białych ogonach. I czy mu to spierzeje, możecie napisać, bo jak mu nie spierzeje, to go wywiozę chyba. O, winerek też chce się chyba napić. Ta.
Jest za mało wody, będę musiał zaraz dolać mu. Patrzę, czy sobie poradzi. Chyba nie, będę musiał mu chyba dolać zaraz. Tą tą jasną wpuściłem to. Na razie mu nie mogę. Nie mogę mu otworzyć, żeby pójść mu po wody, bo mi weźmie, ona wyskoczy, a ona pójdzie. Ona była w parze, o to chodzi. Ona była ze składowym jasnym, na składzie była w parze. Tylko że temu panu, panu nie zależało, tam dał mi. A jestem szczęśliwy. Mi się przyda, a mi jak coś się przyda, to zawsze jest dobrze. He. No więc tak jak mówię, naleję wiadro wody, doleję i, i tyle. Będzie miał co, będzie miał jak się napić. O, nalejemy. Miał być film ostatnio, ale nie mogłem zbytnio, to muszę teraz nagrać. O. Nalewanie trwa. <laughs> Trzeba jeszcze chłodna woda, żeby była, panowie. Muszę jeszcze wylać, o. Bo ciepła woda była. A ciepłej one nie pić nie wolno, nie mogą. Dobra. A tutaj, panowie, w ogóle się wylewa, więc połowa się wyleje. <laughs> Nawet nie widziałem. No tam trudno. Niosę po to, żeby mu dolać, żeby mógł się bidulek napić. Miałem taką młodą jasną, miałem końcatą. To była się za tego składowego, tylko że musiałem ją jasną wziąć, bo na drzewie usiadła i bidulki nie ma. Musiał mi ją jasną zeżreć. A że to jest świnia i ona wszystko zeżre, no to wiadomo, jasną to wszystko opierdzieli. Mało kto się chyba nie zgodzi. No chyba nigdy nie zje tego, co ja chcę, żeby zeżarł. O, się rozlało. A tu... Ale ten winerek mi się napyta składowa, żeby wlazła szybko. Jastrząb ty drze się. Młody jastrząb. Albo młody, albo ten mały. Nie wiadomo. O, to jest chyba ojciec tej składowej. Nie, to jest ten stary żałobnik.
Rzeszowski, panowie, ma młode się doczekał, wiecie? Rzeszowski. Ach, jak on nie lubi tego winerka. Mu zaraz do klatki go włożę, zaraz zobaczymy, jak będzie mądry. U mnie nie, nie może go żaden bić. Bo to jest, panowie, mój ulubiony gołąb. On siada na mnie, nawet sobie nagrałem. Taki on nietypowy. On, ja, on jak nie dosięgał do garka, to sobie przychodził mnie. Na mnie siadał, ja go zanosiłem mu w miseczce, tam woda była, to dawałem mu. I się nauczył mądry gołąbek. Sobie nagrałem, bo żeby mieć na pamiątkę. Później jak ktoś będzie chciał zobaczyć jego pocztowego, tam wstawi. To z tego roku na obrączce jest. O, taka pocztowa przyszła. A będzie miała trochę kilometrów do domu, to się zostawi zawsze, bo przyda mi się do pary. O, te składowe gówno nie umie wejść. Kurde. Widzicie, jaki głupi gołąbek. I co teraz? Oho, o, o. Ale jasna mnie wyskoczy, o. O cholera, niech siedzą na dworze. Bo ten młody winereczek tutaj się przyszedł napić, żebym widział, że on pije cały czas. Ten Rzeszowski. Jego panowie zaraz mu przywalę. Zobaczę. Wredny jest gołąb. Jest wielki, a ten jest malutki. Ten mały pewnie się go boi. Chociaż Rzeszowski za niedługo może pójść do wywózki, to niech się tak nie, niech, niech tak nie grucha. Tak, Rzeszowski, możesz pójść. A ja się nie śmieję. A się nigdy nie śmieję, jestem zawsze poważny. Nie, no śmieję się. Często lubię się pośmiać. O, patrzy na wodę. No zejdź się napij, żebym ja widział. To jest winerek, którego za sto złotych nie oddam. To jest gołąb, który, którego no, nie, nie, każdy, mało kto ma, no. Mało który się boi, bo mało który się nie boi. Weź na swojego pana. No pocztowe to przecież się nie boją. Mnie to się nie boją te pocztowe. Tylko te siwe się boją. Takie dzikie są te siwe. O, ciemny przyszedł jakiś. A mój ciemny jest w budzie? Jakiś ciemny siadł. Nie widzę, że jakiś dwa są. Ojej, co to tak się rzuciło? Co to tak się rzuciło? Ciemny gdzieś usiadł, panowie, nie wiem, nie wiem gdzie. Murzyn jest, bo ja widziałem, że widziałem, że to był ciemny, nie murzyn. A cholera wie. Kurde. Bo zobaczy, zaraz ta jasna mnie wyjdzie. Jak wyjdzie, a szkoda, bo samica jest. He?
A ciemnego, panowie, już z dwa dni nie widziałem mojego. Ale może mój wrócił. Może gdzieś był, ktoś go złapał. Nie, panowie, go długo przysięgam wam, że go nie widziałem na oczy. Widziałem ostatnio przedwczoraj go. Teraz dopiero sobie przypomniałem, zrozumiałem fakty. Może go wziął jaszcząb. Tylko że ja byłem na podwórku i nie widziałem, żeby coś brał. Może wziął. Jednak. Jednak sobie stwierdził, że sobie zje, tak? A jeszcze tego te kaliny zostały do wywiezienia, tam ten czarny tam został. I tam jeszcze popatrzymy, co trzeba pokasować. O, żebym widział, że napije się. Napije się teraz to. Oczy aż zanurza, panowie. To jest jakiś dziwny gołąb, on aż oczy zanurza. On to co chwilę tylko śpi, panowie. O, murzyn się poderwał. W górę. O, wyszedł Rzeszowski. O, o, widzicie, o, już ta jasna się czai wyjść. Ja ją, panowie, muszę złapać. Dobra, panowie, pozdrawiam dzisiaj. O, któryś nasrał do wody. Mądry taki. Ja was pozdrawiam. Do zobaczenia. Nie wiem, jutro, pojutrze nagram. Może jutro nagram, o rano może jutro nagram, jak poczówki ganiam, panowie, to wam wstawię. Film fajny. Krówki ganiam. Dobra, pozdrawiam.